Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś przejedziemy się autobusami i tramwajami MPK Łódź oraz pociągami ŁKA. Zapraszam do oglądania. Teraz jadę Isuzu Novo City Life na linii 66 do Ronda Powstańców 1863 roku, żeby dojechać na tramwaj numer 3. Jestem teraz w Łodzi akurat, dlatego właśnie postanowiłem sobie nagrać vloga, bo dzisiaj będziemy też szukali tramwaju AEG GT6 MZR, który został niedawno z Jeny przywieziony do Łodzi. I na pewno trzeba na niektórych liniach go poszukać, bo jeździ teraz po Łodzi. Dojeżdżam do przystanku Okólna Łagiewniki, Szpital Chorób Płuc. Tam stoją kolejne autobusy MPK, między innymi Solaris Urbino 12. Nawet dwa Solarisy Urbino 12 tutaj stoją, jak widzicie. To jest 51A. Tam stoi 51A Solaris Urbino 12.
Nie ma numeru na nim, ale...
A z drugi 51A. Dwa Solarisy na linii 51A. O, to moja babcia. Właśnie jedzie tym Hyundaiem Koną. Jestem na przystanku Okólna Łagiewniki.
No teraz tak. Jest godzina wszystko.
Zobaczcie, jaki ładny ten Isuzu Novo City Life mnie odwozi.
2,20 ulgowy, tak jak ja mam ulgowy, no nie to jest na emeryturze, to mam ulgowy.
Małe wyświetlacze od R&G, kasowniki RIG.
Za 2,80 to jest na godzinę.
I jedziemy. Następny przystanek Okólna Łagiewnicka.
Następny przystanek Okólna Łagiewnicka.
Tam mamy teraz nowego lektora, bo przedtem czytał Tomasz Zimoch bardzo głośno, ale teraz mamy nowego lektora. Nie wiem, jak się nazywa, ale zaraz poszukam i na pewno będę wiedział, jaki to lektor. Bo wiem, że wcześniej był Tomasz Zimoch, który bardzo głośno i krzykliwie czytał zapowiedzi przystanków MPK Łódź. Już wiem, kto czyta zapowiedzi przystanków MPK Łódź teraz, bo skoro wcześniej czytał głośno Tomasz Zimoch, to teraz tak normalnie czyta Kamil Maćkowiak.
Przystanek Łagiewnicka 292.
Oto jego głos. To jest głos Kamila Maćkowiaka, który teraz czyta zapowiedzi przystanków MPK Łódź, bo co prawda Tomasz Zimoch to bardzo nie spodobał się niektórym pasażerom, ale ja już kiedyś jechałem MPK Łódź i wtedy zapowiadał Zimoch, ale to mi się bardzo spodobało. Ale teraz Kamil Maćkowiak bardzo ładnie czyta zapowiedzi przystanków MPK Łódź. Bo właśnie przed chwilą teraz obejrzałem film, kto czyta zapowiedzi przystanków i wiem, że teraz Kamil Maćkowiak czyta zapowiedzi przystanków MPK Łódź zamiast Tomasza Zimocha. Tomasz Zimoch co prawda bardzo fajnie czyta zapowiedzi przystanków, ale dość głośno czytał. Ale Kamil Maćkowiak też jest super. Też fajnie czyta zapowiedzi przystanków. Teraz dojeżdżam do przystanku Łagiewnicka 292. To jest przystankiem na żądanie oczywiście. O, tak właśnie czyta Kamil Maćkowiak, jak słyszeliście przed chwilą. Teraz dojeżdżam do przystanku Dworzec Łódź Arturówek i tam akurat mam ŁK w kierunku Łodzi Widzewa o 10:32, ale my jedziemy na Rondo Powstańców 1863 roku, dlatego że za długo bym musiał czekać. Ja wczoraj tutaj wsiadałem w autobus numer 66, jak jechałem do moich dziadków właśnie. Tutaj właśnie mamy stację ŁK Łódź Arturówek.
Następny przystanek Łagiewnicka, Sobieskiego.
Jedziemy dalej. Może przy okazji później sobie wrócimy ŁK, albo przejedziemy się nim później. Bo wiecie, teraz długo trzeba czekać na ŁK, bo on 10:32 odjeżdża w kierunku Widzewa i Stoków. Dlatego wolę pojechać na Rondo Powstańców 1863 roku i wsiąść sobie w tramwaj numer 3 i tam już pojechać. Bo teraz szukamy tego AEG GT6 LZR-ki, która została niedawno przewieziona do Łodzi z Jeny, z Niemiec. Okej, dojechałem właśnie na Rondo Powstańców 1863 roku i teraz idę na tramwaj numer 3, który odjeżdża za 10 minut w kierunku Chojn Kurczaków. Dobrze ja? Zobaczcie, jaki porządny ten autobus mnie odwiózł. Okej, idę na tramwaj. Teraz jedziemy trójką Siemensem NF6D. Teraz jedziemy trójką Duewagiem MGT6D. Oto obok mnie jedzie Solaris Urbino linii 81. Też fajny.
Zobaczcie, jaki ładny tramwaj. Jesteśmy na przystanku Łagiewnicka Młynarska. I jedziemy dalej na następny przystanek. Będzie to oczywiście przystanek Łagiewnicka Kowalska. I jedziemy dalej. Następny przystanek. Tutaj właśnie widzicie, jaką fajną ma kabinę. Cześć. I oczywiście tutaj jeszcze ja taki tramwaj mam akurat na moim symulatorze OMSI 2 u nas w Krakowie. I takim tramwajem to akurat właśnie jeżdżę na OMSI 2. Jednak w Essen. Łagiewnicka Kowalska. Szkoda niestety, że tutaj nie ma zapowiedzi przystanków w tych tramwajach. W tym tutaj tramwaju, którym teraz jadę. Bo we wszystkich innych są, tylko tutaj szkoda, że nie ma. Jedzie kolejny MGT6D na Rondo Powstańców 1863 roku. A my jedziemy dalej. Teraz jedzie trójka Siemens NM6D. Wsiadamy. I jedziemy. Też fajny. Zobaczcie, jaki porządny. Podobny do MGT6D.
Stwierdziłam, że jakby zadzwonię przypadku.
I jedziemy. Też ma ładną kabinę.
Tak.
Tylko inną.
Halo? Halo? Wybraliśmy drugie imię dla Marcela.
Dolna. W tym tramwaju też niestety nie ma zapowiedzi przystanku.
Bo na Dominika się nie chciał zgodzić. Ja nie byłam
Jedzie kolejny MGT6D.
tam z
No, do Powstańców 1863 roku. A my jedziemy szukać GT6 MZF-ki. Cześć.
Więc przystałam na to.
I wyświetlacz tutaj też jest. A my jedziemy dalej. Teraz pojedziemy 14 AEG GT6 MZR. Jena złapana. Pierwszy raz się nią przejadę. Zostawię. Zobaczcie, jaki porządny tramwaj. Pierwszy raz takim jadę, tą jeną.
Tak jakby pan mógł mi jeszcze.
Nigdy jeszcze nie jechałem AEG GT6 MZR, ale pierwszy raz się nim przejadę. Zobaczcie, jaki ładny tramwaj. Złapałem przed chwilą.
Czy ja to tak w przyszłym tygodniu on na wyjeździe do niego w poniedziałek.
I jedziemy na przejażdżkę tym superaśnym tramwajem. Zobaczcie, jaki fajny.
Dobra. Postaram miesiąc czasu.
Co ciekawe, tutaj na drzwiach zamontowano światełko do kierunkowskazów. To na przednich drzwiach, na pierwszych i czwartych. Jedziemy. Ja cię kręcę. AEG GT6 MZR złapany.
Następny przystanek Mickiewicza, Żeromskiego, Szpital imienia Wojskowej Akademii Medycznej.
Tym razem tutaj czytają zapowiedzi przystanków w końcu w tym tramwaju. Fajnie. Zobaczcie, jaki ładny ten tramwaj. W środku. Podoba się wam? To super.
Mickiewicza, Żeromskiego, Szpital imienia Wojskowej Akademii Medycznej.
O! Nawet i winda Schindler na tym przystanku. Taka fajna, na Mickiewicza Szpital imienia. Wow. Zaraz wam pokażę to.
Widzicie, tutaj na drzwiach zamontowano kierunkowskaz. Jedziemy dalej. Zobaczcie, jak się ładnie drzwi otwierają w tym tramwaju. I zamykają. Przejdziemy się po nim zobaczyć. Trochę inaczej zamontowane te drzwi. Ale ciekawy tramwaj, nawet widać jest też ty biletomat w pojeździe. Zobaczcie, jaki ładny ten tramwaj. Zobaczcie, jaki porządny. Drzwi się dość szybko otwierają i zamykają w tym tramwaju. Tutaj sygnał się świeci, jest światło sygnałowe przy drzwiach. Jeżeli chcemy, jeżeli chcą się zamknąć centralnie, zwany wymuszone zamykanie drzwi. W ten sposób ludzie by wtedy się odsunęli od tych drzwi. Jakby się zamykały. Zobaczcie, jaki porządny ten tramwaj. Przejdziemy się po nim, zobaczymy. Też fajnie. Wysiądziemy na moment, aby nie odjechał. Zobaczcie, jaki ładny. No, wracamy zanim ruszy. Ofotografowujemy sobie.
Linia numer 14. Kierunek Dworzec Łódź Dąbrowa.
Jedziemy dalej. Teraz przejedziemy się Moderusem Gammą na linii 18, a Dworzec Fabryczny w Łodzi. Zobaczcie, jaki porządny ten Moderus Gamma. A to kierunkowskaz miga, na pewno to zawsze kierunkowskaz jest włączony. Zobaczcie, jaką ma porządną kabinę motorniczą. A ten dźwięk to słychać kierunkowskaz migający.
Teraz głodna jestem.
I jedziemy dalej. Na Dworzec Fabryczny jedziemy.
Jestem w przystanku Piłsudskiego Kilińskiego. I już jedziemy teraz. I jedziemy sobie pomalutku. I już jedziemy na dworzec Łódź Fabryczną. Się przejechać.
Następny przystanek Kilińskiego Nawrot.
Zostań kierowcą autobusu lub motorniczym w MPK Łódź. Oferujemy darmowy kurs i zatrudnienie na czas trwania kursu.
O! Co ciekawe, tam jest darmowy kurs MPK Łódź na motorniczego lub kierowcę autobusu.
Szczegółowe informacje na stronie mpk.łódź.pl w zakładce praca.
My jedziemy 18 Moderusem Gammą LF06AC. Nowo zbudowany kasownik RIG tramwaju. Takie właśnie jak Moderus Gammy ma. I jedziemy dalej.
Kilińskiego Nawrot.
A ładnie ten Maćkowiak czyta zapowiedź przystanku. Chcę sobie usiąść. I jedziemy dalej. Jestem teraz na dworcu Łódź Fabryczna. Tam zapowiedzi stacyjne są jak w Warszawie. Oczywiście. Sprawdźcie, jaki ładny ten dworzec fabryczny w Łodzi. Ja tam wielokrotnie już byłem, jak byłem w wakacje 2023 w Łodzi, to też widziałem. O kurde! Sroka na dworcu! Przez przypadek sroka wpadła na dworzec fabryczny w Łodzi oczywiście. Jak widzicie, tam właśnie sroka wpadła na dworzec przez przypadek. O kurczaki. Sroka na dworcu, ale ciekawe. Spójrzcie, jaki tutaj ładny ten dworzec w Łodzi. Tam ten dworzec fabryczny. Podoba się wam? To super. Idziemy się przejść zobaczyć.
Teraz jedziemy 59 Solarisem Ubino 12 Mild Hybrid w kierunku dworca Łodzi Forum. Ciekawe tylko, dlaczego przy otwieraniu drzwi też jest ten sygnał przy zamykaniu drzwi. To dziwne. Bo powinno być tylko przy zamykaniu, a nie przy otwieraniu jeszcze. Jadę teraz 59 Solarisem Ubino 12, wysiadłem na przystanku Milionowa Piotrkowska. Jedziemy dalej. Zobaczcie, jaki ładny ten autobus. Pierwszy raz w ogóle jadę Solarisem Ubino 12 Mild Hybrid w MPK Łódź. Zaraz zobaczyć, jak tutaj się drzwi otworzą wtedy. O! Właśnie tylko przy zamykaniu drzwi powinno być, a nie przy otwieraniu jeszcze tego. Jedziemy dalej. Sobie. Zobaczcie, jaki ładny ten autobus. Jedziemy. Teraz jadę dwójką Kostalem 805N. Wysiadający przodem. Z tego co pamiętam. Teraz my wsiadamy. I jedziemy dalej. Zobaczcie, jaki ładny Kostal. I jedziemy. Tym superowym tramwajkiem. Zaraz sobie ruszymy. I jedziemy. Zaraz będzie odsypał właśnie. Teraz złapałem 72A Solaris Ubino 12 Mild Hybrid. Po raz kolejny. I jedziemy. Zobaczcie, jaki ładny ten autobus. Teraz jedziemy 72A.
Jedziemy sobie dalej na przejażdżkę MPK. Teraz jedziemy sobie Solarisem Urbino 18 na linii 57 i jedziemy teraz dalej na dalszą przejażdżkę. Jestem na przystanku Sienkiewicza Roosevelta i jedziemy dalej. Jadę kolejnym Kostarem na linii 17. Do telefonicznej jadę teraz. Na telefoniczną zajezdnię. Dzień dobry, fajny tramwaj. Super tramwaj. I już zaraz jedziemy. I jedziemy sobie na zajezdnię telefoniczną. Jest to oczywiście Kostar 805N. Teraz jadę dwunastką Pesa Swing. Wsiadamy. Ale ładny tramwaj. Jedziemy dalej. Dzień dobry, fajny tramwaj. Już jedziemy dalej. W końcu już przyjechała ta dwunastka Pesa.
Następny przystanek Pomorska, Centrum Kliniczno-Dydaktyczne, Szpital, Uniwersytet Medyczny.
Teraz z tego tramwaju numer 12 Pesa Swing wysiadłem sobie na przystanku Telefoniczna Chmurna i teraz czekam na pociąg ŁK na stacji Łódź Stoki, na którą doszedłem właśnie z tego przystanku tramwajowego w 5-10 minut na stację Łódź Stoki. I potem jadę ŁK do stacji Łódź Arturówek, żeby dojechać do autobusu numer 66 w kierunku Modrzewia.
Co ciekawe, tramwaje w Łodzi są akurat wąskotorowe, a nie szerokotorowe jak krakowskie. Bo krakowskie tramwaje to mają szerokie tory, a nie w Łodzi. W Łodzi to już są na wąskie tory. O, właśnie zapowiadają mój pociąg. To jest ten, którym właśnie teraz będę jechał. Do Arturówka. Jadę ŁK w tym momencie na stację Łódź Arturówek. Tym pociągiem pojadę na Arturówek i wysiądę sobie i tam wsiadam w autobus 66 do Modrzewia. Jestem teraz na stacji Łódź Stoki i zaraz podjedzie po mnie ŁK w kierunku Zgierza. Teraz jadę ŁK Flirtem L4268-006 w relacji Łódź Widzew Zgierz. Wysiadam na Arturówku. Właśnie wyjeżdżam ze Stoków w tym momencie. W tym pociągu pan czyta zapowiedzi stacji. Zaraz posłuchacie jej.
Następna stacja Łódź Marysin. Przypominamy o obowiązku posiadania ważnego biletu na przejazd.
O, właśnie tak czytają. W tej chwilce.
I karta.
W impulsach jednak pani czyta, w tych impulsach 2.
440.
Teraz będzie stacja ŁK
Jest, tak?
Dziękuję.
Łódź Arturówek, na której będę wysiadać, żeby dojść do
Kartą?
Następna stacja Łódź Arturówek.
autobusu 66.
Przypominamy o obowiązku posiadania ważnego biletu na przejazd. Stacja Łódź Arturówek.
Drzwi otwierają się z prawej strony, powinni jeszcze zapowiedzieć. Bo w SKM Warszawa to czytają też kierunek otwierania drzwi. Szkoda, że tutaj nie czytają. Wtedy by ludzie wiedzieli, gdzie wysiąść.
Z Warszawskiej do Strykowa tam jest. Olgowy okej.
On kończy bieg w Zgierzu. W Zgierzu kończy bieg.
No i okej.
Teraz będę właśnie wysiadał na Łodzi Arturówku i lecę na autobus
Ulgowy, tak?
Tak, tak.
numer 66.
Nie studencki.
Nie, uczeń.
Uczniowski. Dobra.
Kartą będzie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Już dojechałem na stację ŁK Łódź Arturówek i teraz idę na autobus, który odjeżdża o 16:03. Zobaczcie, jaki ładny ten pociąg. Jest to L4268-006 w kierunku Zgierza. Flirtka odjeżdża do Zgierza, a my idziemy na autobus.
Zobaczcie, jaki ładny ten pociąg. Taka mała flirtka na ŁK to już dopiero jest fajna. Ja jeszcze jest taki LM4268 z trzema członami, a nie z dwoma członami. Dobra, idziemy na 66. Teraz właśnie wracam 66 Isuzu Novo City Life do Modrzewia. Wysiadam na samym końcu Modrzewiu. Już właśnie jestem w drodze do domu autobusem numer 66 Isuzu Novo City Life. Okej, to już jest koniec tego odcinka. Wracam teraz Isuzu Novo City Life na linii 66 do Modrzewia, jak mówiłem przed chwilą. Jeżeli spodobał wam się ten odcinek, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.